Ta pora roku jest niezwykle trudna w życiu bezdomnych zwierząt. My w tegorocznej akcji Radia Olsztyn Zima z pupilem będziemy zbierać dary dla e, mieszkańców azylu, które prowadzi Stowarzyszenie Straż Ochrony Przyrody i Praw Zwierząt. A akcja Zima z pupilem jest ważna przede wszystkim z perspektywy psa.
Potrzebujemy przede wszystkim karmy, tak? To jest naprawdę podstawowa rzecz. Potrzebujemy karmy mokrej, dobrej jakości, tak? I karmy suchej, dobrej jakości. Bardzo proszę, jeżeli mogę, nie kupujcie Państwo karmy, która no, nie jest odpowiednia dla żywienia zwierząt, dlatego że to bardziej szkodzi niż pomaga. Potrzebujemy żwirku dla kotów, bo to jest towar deficytowy, niewiele osób o tym myśli, że taka rzecz by nam się przydała. Potrzebujemy ręczników papierowych, potrzebujemy środków czystości różnego rodzaju, płynów do naczyń, środków do, do, środków do mycia łazienki chociażby, tak? Do mycia klatek, tak? Tego typu rzeczy są nam niezmiernie potrzebne. My się utrzymujemy tak naprawdę tylko z datków ludzi dobrej woli, tak? Jesteśmy organizacją, która ma status pożytku publicznego, więc również półtora procenta jest dla nas olbrzymim wsparciem. Ale naprawdę te fundusze i te możliwości, które mamy finansowe, my musimy naprawdę bardzo skromnie dzielić, żeby starczyło nam na cały rok. To jest stowarzyszenie, które się nigdy tak naprawdę nie zamyka, które działa trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Nigdy nie wiemy tak naprawdę, idąc do domu, co się danego dnia wydarzy, tak? Bo dzieje się zazwyczaj dużo wtedy, kiedy są dni wolne, tak? Kiedy inni siadają do stołu, kiedy jest wolna sobota, wolna niedziela, to u nas <laughs> zazwyczaj się coś dzieje, tak? I wtedy my, chcąc nie chcąc, widząc to zwierzę na ulicy, przepraszam za moje wzruszenie, to po prostu pomagamy.